Okej. Hm. Kolejny świat. Kolejna przygoda. Fajnie, lecimy.
Wyobraź sobie, że stworzyłeś kolejny normalny świat w Minecraft. Z początku wszystko wydaje się być normalne. Kopiesz drewno, robisz kilof, podstawowe narzędzia, potem je ulepszasz.
Dawno nie słuchałem muzyczki z Minecrafta, bardzo przyjemna dla ucha jest, szczerze mówiąc.
Nawet jest to ten czas, gdzie zaczynasz doceniać muzykę w grze i wcale ci ona nie przeszkadza tak jak kiedyś. Potem zbierasz podstawowe jedzenie, niestety są to borówki, ale to zdecydowanie wystarczy na początek.
Wow, ale fart, zaraz będę miał żelaza na cały set. Naprawdę fajny świat mi się trafił, wow.
Już nawet nie pamiętasz, od jak dawna ta gra sprawiała ci taką przyjemność, więc kopiesz surowce i aż chce się grać dalej.
Jeszcze tu może trochę węgla.
W końcu nastał czas na wyjście z cave'a, więc postanawiasz się z niego wykopać.
Co? No nie! Aj! Cholera! Co jest? Co? Nie. Niemożliwe, nie. No nie, nie, czekajcie. Czy to... Nie. Znowu tutaj. Backrooms. Ja pierdzielę. Nie.
The Lobby jest pierwszym poziomem w Backrooms. Wszystkie pokoje tutaj charakteryzują się kilkoma rzeczami. Żółtawo-biała tapeta na ścianach, wilgotna wykładzina, na której jest jakaś substancja i na pewno nie jest to woda. I na pewno też nie nadaje się to do picia. Występuje tu dziwnie rozmieszczone oświetlenie, nie ma tu dwóch takich samych pokoi i możemy tu tylko usłyszeć jakby buczenie fluorescencyjnych lamp z sufitu i niepokojące dźwięki pustego biura, których położenie jest ciężko określić. Głód i pragnienie są tu obecne, więc trzeba się spieszyć, żeby wyjść stąd żywym.
O cholera. Już tu kiedyś byłem. Zrobię sobie chociaż żelaznego seta, może będę czuł się bezpieczniej. Ach, nie zapowiada się to w-, ani trochę dobrze. Jeszcze te dźwięki tych lamp i...
I tych klimatyzatorów. Okropne. Ostatnim razem ucieczka stąd zajęła mi dość, dość długo. W sumie to nie wiem ile, ale nie ma, nie ma tu poczucia czasu, jesteś zamknięty. Nie wiesz, nie wiesz na tak naprawdę ile, ile tu jesteś czasu. To jest dla mnie powrót do koszmaru. Jak to się stało? Kurde! Niemożliwe! Wcześniej nie miałem żadnej zbroi, także nie mogę narzekać. Okej, cały set. Dobra, zróbmy to. Na wszelki wypadek zrobię kill off. Może się przyda.
No i po krótkich namysłach postanowiłem wyruszyć. Niestety nie miałem innego wyjścia. Musiałem iść, bo tylko tak da się znaleźć portal na kolejny poziom i, i wyjść stąd.
<gasps> Co jest? Skrzynka? Nie przypominam sobie, żeby były tu skrzynie. A stare nici. Tak, pewnie leżą tu parę lat, no, ta skrzynia. Ech, fuj. Poza tym jak tu cuchnie taki odór, fuj. Ta wykładzina, czy cokolwiek to jest, jest wilgotna, mokra i... O, o kurde, co tutaj się działo? O kurde! Co jest grane? Ja pierdzielę, serio się przestraszyłem tego.
The Lobby jest ogólnie w miarę bezpiecznym poziomem, o ile można tak to nazwać. Jest tutaj mała liczba entities, różnych potworów. Tak generalnie to nie powinno ich być tutaj w zasadzie dużo. Przynajmniej jak byłem tu ostatnim razem, to, to ich nie widziałem. Ale zacząłem miewać różne akty déjà vu. Jakbym, jakbym już te pomieszczenia gdzieś widział, gdzieś, gdzieś w snach. Ach.
Szczerze, naprawdę byłem pewien, że nic tu nie ma. Cholera, nie mam jedzenia. Mam tylko sześć borówek, a jedzenie mi się kończy. O, jest wyjście!
Tak, wyjście. To wyjście może okazać się portalem na, na inną część levelu zero, The Lobby, lub portalem na kolejny poziom, albo portalem na poziom w dół. Tego jeszcze nie wiem, ale nie miałem żadnego wyboru. Jedyne co mogłem robić, to szukać innego portalu, ale tam też nie miałbym pewności, gdzie on mnie przeniesie, więc to bez znaczenia.
Ale nie mam nic innego do zrobienia, no muszę tu wejść. Wchodzę.
Poziom pierwszy nazwałem Concrete Warehouse, ponieważ jest to obiekt, który charakteryzuje się betonowymi ścianami oraz podłogą. Tutejsze powietrze jest bardziej wilgotne niż w The Lobby, a na ziemi tworzą się nieregularnej długości płytkie kałuże. Pomieszczenie to jest o wiele większe niż poziom zero i posiada dużo schodów, wyizolowanych pokojów i korytarzy. Pojawiają się tu też skrzynie z różnymi rzeczami, jedzeniem, ubraniami, bandażami i wieloma innymi pierdołami. Są to z reguły cenne rzeczy. Mówi się, że na tym poziomie znajdowano rysunki, postawione losowo przy ścianie lub na podłodze. Poziom występowania entities minimalny, jednak większy niż w The Lobby.
Okej, chyba udało mi się wejść na poziom wyżej. A, Rotten Flesh. Zepsuta płyta i, i kolejne stringi. No, no chociaż mam jakieś bloki, ale, e, ale to cuchnie. Dobra, w ogóle jestem w zamkniętym pomieszczeniu. Dobrze, że mam kill off.
Na tym poziomie możemy się zrespić właśnie w takim pomieszczeniu. No i jak nie mamy kilofa, to mamy ogromny problem.
E. O kurde, od razu, od razu dwa przejścia. Nie wiem, czy to nie jest jakaś, jakaś podpucha. E, wszędzie te szczury. Okropne.
Akurat tu miałem bardzo duże szczęście, że pojawiły się koło mnie aż trzy portale. Jednakże żaden z tych portali może nie przenieść mnie na level wyżej. Może przenieść mnie nawet na level niżej, mogę błądzić jeszcze dłużej. Także jest to loteria.
Nie wiem. Wybiorę to po lewej. Wydaje mi się być bezpieczniejsze. A! Nie! Nie! No nie, cofnąłem się do lobby. Cholera, co jest?
Niestety zostałem cofnięty poziom niżej i musiałem się błąkać, szukając następnego portalu. Mając nadzieję, że wrzuci mnie on poziom wyżej, a nie w randomowe miejsce w The Lobby.
Skrzynia. Surowe mleko. Wezmę, ale... E, nie, może nie, nie chcę tego pić. Na pewno nie chcę tego pić. Na pewno nie chcę tego pić. Ale niestety będę musiał zjeść to obrzydliwe mięso zombiaka. Już niedługo, nie mam... Kompletnie nie mam co jeść.
Ach.
Ta cała sytuacja zmusiła mnie nawet do zjedzenia mięsa zombie. To było obrzydliwe. Chciałem się żygać, ale przetrawiłem to jakoś, bo w końcu bym jakoś umarł z głodu.
No nie, no mam wrażenie, że chodzę cały czas w kółko. Co jest grane? Gdzie się podziały potwory? Te schody to mam wrażenie, że już kolejny raz widzę w dół.
No i bardzo możliwe, że tak było. Szedłem na wprost godzinę, dwie, trzy. W sumie to nawet nie wiem ile, bo nie miałem poczucia czasu. Tam cały czas świeciły tylko te lampy. Ten dźwięk mnie już dobijał. Minęło chyba bardzo długo. Tułałem się tymi korytarzami. Miałem wrażenie, że to była wieczność. Ale w końcu udało się.
Jest portal, nareszcie! Po tylu godzinach, dobra. O nie!
No i niestety trafiłem na coś podobnego do Red Roomu. Jednak on nim nie jest, chociaż strasznie pachnie tu krwią. Nigdy tu wcześniej nie byłem, ale słyszałem z opowieści, że jeżeli nie wyjdę z tego pokoju w przeciągu minuty, to różne potwory w pobliżu zaczną bardzo szybko do mnie iść, bo, bo mnie wyczują. Jednakże wtedy tego nie wiedziałem.
Jednak jest to dalej jeden z pierwszych poziomów. Jeden z poziomów The Lobby. No a ten czerwony kolor. A, sprawiał mnie niepokój. Co? Kropkowana tapeta? Okej, dobra, jest, jest portal, może... Może teraz? A, obrzydliwe to mięso, dobra.
No i mamy to. Udało mi się wrócić na poziom pierwszy. Pytanie tylko, czy jak znajdę kolejny portal, to czy mnie nie przeniesie na poziom zero? I tak w kółko. Taki scenariusz niestety też może się wydarzyć. Ale miejmy nadzieję, że nie.
Ja zakładam, że tu będzie. Zerknę tutaj tylko, czy nie ma portalu, nie. Zakładam, że tu jest coraz więcej tych mobów. Oho. Nie, nie.
Okej. Już myślałem, że się jakoś wkurzył i że chce mnie atakować.
Na tym poziomie dosłownie wszystko było identycznie. W The Lobby przynajmniej pokoje jakoś tam czasem różniły się tapetą, a tutaj wszystko było takie same. Muzyka, dźwięk tych lamp doprowadzał mnie do szału, ale na szczęście w miarę szybko, z tego co mi się wydawało, znalazłem ten portal.
O, jest portal, dobra. Dobra, jest tylko jeden, a nie dwa. Mam nadzieję, że mnie przewiezie wyżej. Proszę. Nie. Znowu zamknięte pomieszczenie.
No i niestety po raz kolejny tak się złożyło, że trafiłem do zamkniętego pomieszczenia. A nawet dwóch, no gdybym nie miał kilofa, byłbym naprawdę w ciężkiej sytuacji.
Co to może oznaczać? Cholera. O Jezu.
Słyszeliście, jak mówiłem, że już raz tutaj byłem? Tak, szczerze myślałem, że to był sen i nie wiedziałem, że to się wydarzyło naprawdę. Jakoś mój organizm wyparł to z mojej pamięci i teraz, jak tu jestem ponownie, zaczynam sobie wszystko przypominać, że to się naprawdę wydarzyło. Te emocje, ten strach, czuję, czuję to samo.
O, skrzynka. Pierwsza skrzynka na drugim poziomie. No nie ma to samo, co na pierwszym. Dobra, nie ma sensu ich zabijać. Muszę cały czas biec. Cały czas. Cały czas przed siebie, cały czas przed siebie. Cały czas przed siebie, cały czas przed siebie. Okej. No czemu on tak tu chodzi? Co oni tu tak chodzą jakoś dziwnie? Co wy tu robicie? Co się dzieje? Jaka muzyka? Nie, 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 znowu to... Nie! Ja pierdzielę, nie, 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 nie. Ta muzyka jest okropna.
Biegłem przed siebie przez jakiś czas. Ta muzyka nie dawała mi spokoju, ale w końcu udało się.
Gdzie jest portal? Jest portal! Nie! Znowu!
Nie przeniosło mnie na kolejny poziom. Dobra, trochę jedzenia.
Zacząłem się zastanawiać, czym sobie na to zasłużyłem, czemu akurat ja i czemu Backrooms istnieje, jak to jest w ogóle możliwe. Już ciężko mi było, naprawdę było mi ciężko, ale na szczęście szybko znalazłem kolejny portal. Miejmy nadzieję, że, że, że ten mnie przeniesie wyżej.
Jest portal! Tylko czy on mnie przeniesie wreszcie na kolejne piętro? Błagam. Nie! Znowu tu!
W tym momencie myślałem, że utknąłem. Myślałem, że naprawdę tutaj utknąłem już na zawsze. Ale jak wiadomo, nadzieja umiera ostatnia i nie poddawałem się, chociaż na duchu mi było bardzo ciężko.
Chyba widziałem portal. Chyba tak. Proszę. Gdzie jestem? Halo? Co jest? Co jest? Co? Co to?
Poziom drugi nazwałem The Chambers. Są to kanały, gdzie większość z nich to proste korytarze ciągnące się czasem przez kilkaset kilometrów. Jest to najbardziej niebezpieczny i najmniej zeksplorowana część The Backrooms. Przynajmniej jak na razie. Gdy idziesz przed siebie po jakimś czasie, dźwięki rur i maszynerii obok ciebie narastają. Za to dźwięki świateł stają się bardziej stonowane. Po jakimś czasie korytarze albo mają koniec, albo przeradzają się w małe połączone pokoje z rurami. Jeżeli na tym poziomie spotkasz jakieś entity, musisz biec od razu w przeciwną stronę, gdyż po spojrzeniu na te stworzenia tutaj od razu cię zauważają i gonią. W niektórych momentach ciepłota bijąca od rur może być nie do zniesienia. Wszystko przez zawartość rur. Cokolwiek to jest. Wielkość tego poziomu jest nam bliżej nieznana. Mało osób tu dotarło.
Co to jest? Co to jest? Ja pierdzielę. Słucham? Nie. Czy to jest jakiś cement? Co to jest?
Pewnie sami jesteście zdziwieni moim zdziwieniem, ale nie pamiętam tego poziomu. W snach, czy gdzie to tam było wcześniej, kiedy byłem w Backroomsach, nie pamiętam tego poziomu. Jestem tu chyba pierwszy raz, przynajmniej z tego, co mi się tu wydaje.
To jest całe proste pomieszczenie.
Z rurami? Ja pierdzielę, nie wierzę w to. Ile będę tu tak biegł? Nie pamiętam tego, jak byłem tu ostatnim razem. Tego tu nie było. W zasadzie pamiętam tylko dwa pierwsze poziomy, potem jakby... Jakby... Jakby mi wymazano pamięć. Jaka jest szansa, że jestem tu drugi raz?
Szedłem na wprost bardzo, bardzo długo, a moich pytań ciągle przybywało, ale musiałem się skupić na jednym, na wydostaniu się stąd. Nie wiedziałem, czy to jest ostatni poziom, czy jak to wygląda, ale czułem, że ktoś lub coś mnie śledzi. Co chwilę musiałem się oglądać za siebie i czułem czyjś wzrok na swoim ciele.
Mam... Mam jakieś dziwne przeczucie. Nie jest ono zbyt komfortowe dla mojej psychiki. Czy ja widzę koniec tego tunelu? A może... Może to jest w ogóle początek? W sumie... W sumie to nie wiadomo. Nie. Nie. Jak ja mam stąd wyjść? Słucham?
Powoli miałem wrażenie, że jest to jakiś sen, że jest to nierealny sen. Wszędzie widziałem to samo. Rury, rury, cement, rury, prosty korytarz. Chciałem, żeby to się już skończyło. Szedłem cały czas przed siebie. Nie myślałem o niczym, tylko żeby iść prosto, iść przed siebie, tylko iść, iść, iść i znaleźć wyjście. I w końcu się obudzić czy wyjść.
Ja pierdzielę. Już tu jestem tak długo. Co? Wreszcie. Tak.
Niestety, ale znowu przeniosło mnie do The Chambers. Ciężko mi było stąd uciec, naprawdę. Wielokrotnie używałem portali, które teleportowały mnie znowu tutaj. Nie wiem nawet, ile ich było, ale zawsze kończyłem w The Chambers. Niezależnie od tego, ile razy się starałem, już myślałem, że wyjście stąd jest naprawdę niemożliwe. Po dwudziestym portalu przestałem liczyć swoje próby i po prostu szedłem przed siebie. Zapytacie, ile dni minęło? Nie wiem, może miesiąc, dwa, trzy. Ogrom czasu. Nie wiedziałem, ale byłem bardzo wycieńczony.
Boże, Dajcie mi wreszcie stąd w-, o Jezu. Nie. Błagam. Błagam już. Już nie mam siły tu być. Proszę. Jest. Czemu się... Czemu się palę? Co się... Co się dzieje? You have never truly left? Jak to? Ale jak... Jak to nie, nie wyszedłem? Co? Chyba wydaje się być normalnie. Czułem ten ogień, czułem ten, ten ból. O Jezu. Kurczę. Cieszę się, że... Cieszę się, że chociaż stamtąd wyszedłem, bo... Ojeju. Ciekawe ile, ile czasu tam spędziłem. Cholera.